Widzisz, bo się dźwięk nie. Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o systemach akumulatorowych HiKOKI. Jest z nami gość specjalny, Krzysiek z HiKOKI.
Cześć.
Cześć. <laughs>
<laughs> Jak już słyszeliście, nazywam się Krzysiek. Zajmuję się doradztwem i szkoleniami w firmie HiKOKI.
Krzysiek prowadzi e, też takie konta na, w mediach społecznościowych, które nazywają się HiKOKI Democar, tak? Obydwa?
Tak jest, tak. I na Instagramie, i na Facebooku dokładnie tak.
To tam masz i na Facebooku. No, to tam macie w opisie linki, można śledzić, można tam zadawać pytania, jeżeli macie pytania odnośnie narzędzi, elektronarzędzi marki HiKOKI, ewentualnie odnośnie osprzętu. I dzisiejszym tematem jest
Dzisiejszym tematem jest MultiVolt, akumulatory wielonapięciowe oraz systemy ich ładowania.
MultiVolt. To ogólnie są, to jest najnowszy system narzędzi, nie? Jeszcze osiemnastka teraz nowa jest.
Znaczy to jest MultiVolt to nie tylko system narzędzi, ale system akumulatorów głównie, które zasilają narzędzia.
Mhm.
MultiVolt nazwa dlatego, że obsługują one dwa systemy napięciowe, osiemnaście i trzydzieści sześć woltów i mogą obsługiwać właśnie dwa systemy urządzeń, osiemnastowoltowe i trzydziestosześciowoltowe.
Mhm. Co daje to użytkownikom? Czy może ewentualnie dawnym użytkownikom narzędzi, które były wcześniej, przed nawet jeszcze Multivoltem, nie?
Przede wszystkim dużą kompatybilność, jeżeli chodzi o dopasowanie akumulatorów do starego typu urządzeń, urządzeń osiemnastowoltowych, urządzeń do nowych urządzeń trzydziestosześciowoltowych, ale rozszerza, rozszerza też ich, ich możliwości, ponieważ nowe akumulatory skonstruowane na nowych ogniwach dają nam możliwość uzyskania większej mocy z elektronarzędzia, dzięki czemu praktycznie wszystkie urządzenia sieciowe zyskały swoje odpowiedniki w wersji akumulatorowej.
No tak, no bo nawet wielkie maszyny, można powiedzieć, że już naprawdę duże, typu S D S Max nawet, piła,
Dokładnie tak, młoty wyburzeniowe, piły stołowe, ukośnice, mieszarki, praktycznie dowolne, dowolne urządzenia, które do tej pory były tylko urządzeniami sieciowymi, są już w wersji akumulatorowej.
wszystko, wszystko jest zasilane akumulatorami tymi trzydziestosześciowoltowymi.
Dokładnie tak.
E, no dobra, to teraz tak, żebyś nam tak powiedział, co z czym możemy łączyć jako użytkownicy i czy są jakieś przeciwwskazania, czy mamy mieć jakieś obawy, nie wiem, ktoś ma inne ładowarki niż teraz występują, jak to, jak to wygląda, czy możemy rozbudować system swój elektronarzędzi, który, który używamy, O nowy MultiVolt. Jak to, jak to, jak to rozpoznać, czy to będzie działać?
Zaletą systemu akumulatorów MultiVolt jest to, że one pasują zarówno do urządzeń osiemnastowoltowych, jak i trzydziestosześciowoltowych i e, kolejną zaletą jest też ich prostota użytkowania, czyli użytkownik nie musi się zastanawiać, czy to urządzenie, czy ten akumulator będzie pasował do jakiegoś urządzenia.
Mhm.
Jeżeli, jeżeli on fizycznie da się go założyć na urządzenie trzydziestosześciowoltowe, to znaczy, że ono, że pasuje, że będzie działał. Jeżeli da się ten akumulator założyć na urządzenie, na przykład wkrętarkę osiemnastowoltową, tak, to jest osiemnastka, to znaczy, że też to urządzenie będzie działać.
To jest osiemnastka. Będzie działać.
W przypadku, kiedy na urządzenie trzydziestosześciowoltowe spróbujemy założyć starego typu akumulator osiemnastowoltowy, no niestety fizycznie jest to niemożliwe. I wtedy wiemy, że to urządzenie na takim akumulatorze nie działa i, i problem rozwiązany.
Mhm.
Nie musimy szukać żadnych jakichś oznaczeń specjalnych, czy pamiętać symbole maszyn, czy symbole akumulatorów.
Okej. Jeszcze ładowarki zobaczę, bo tu jest osiemnaście, czternaście, osiemnaście woltów i biorę MultiVolt, czyli informacja jest taka, że to będzie poprawnie ładować i nie ma obaw, że coś się tam stanie.
Tak, tak, nawet w przypadku, kiedy nowego typu akumulator MultiVolt założymy na starszego typu ładowarkę,
Mhm.
akumulator zostanie naładowany poprawnie. Jedyny, jedyny minus, jaki, jaki w tym rozwiązaniu występuje, to to, że na starszych ładowarkach po prostu ten akumulator będzie ładował się dłużej. I to wszystko tak naprawdę.
Czyli jeżeli macie urządzenia na starych jakichś bateriach, niewielkich, jeżeli macie y, dawną wkrętarkę, która być może nawet jeszcze jest przed zmianą nazwy na HiKOKI,
Dokładnie tak. Też jeżeli tylko ma ten system slajdowy, czyli wsuwanych akumulatorów, będzie to na sto procent kompatybilne z nowymi akumulatorami MultiVolt.
czyli możecie sobie kupić na przykład młotowiertarkę albo jakieś inne fajne nowe urządzenie i korzystać z tych samych baterii, świeżych baterii w urządzeniach, które już posiadacie. Czy jeszcze coś powinniśmy powiedzieć?
Myślę, że możemy powiedzieć jeszcze to, że akumulatory MultiVolt występują w dwóch wersjach. pięć na dwa i pół amperogodziny i osiem na cztery amperogodziny. W nowych ładowarkach taka piątka ładuje nam się około trzydziestu dwóch minut, ósemka ładuje nam się około pięćdziesięciu dwóch minut.
Mhm.
Wszystko zależy oczywiście od temperatury, stopnia rozładowania i tak dalej, i tak dalej. Natomiast są nadal, nawet te duże akumulatory są kompatybilne tak samo ze starszego typu urządzeniami osiemnastowoltowymi, slajdowymi.
Mhm. Ja robiłem taki test kiedyś. Yy, ładowałem odpowiednik pięć amperogodziny yy, Makity i HiKOKI Zdecydowanie szybciej naładowało się HiKOKI. Tylko teraz kwestia tego, czy... Nie, znaczy ładowarki były, na pewno były inne, nie? No bo każda marka ma inne. Ale tutaj widać, że to ładowanie jest szybkie po prostu.
No tak jak mówię, no, w tych najnowszych ładowarkach tak. W ładowarkach troszeczkę wcale nie takich bardzo starych, ale y, prostszych, które dorzucane są do, do y, prostszych zestawów maszyn, no to ładowanie będzie troszkę dłuższe. No taki akumulator pięć amperogodzin będzie ładował się w granicach godziny czasu. E, ósemka około osiemdziesięciu minut. Natomiast, tak jak mówię, w nowych ładowarkach jest to trzydzieści dwie minuty i pięćdziesiąt dwie minuty. Jest to taki czas y, uśredniony.
Mhm. No dobra, ale jeszcze mamy adapter sieciowy.
Dokładnie tak. Mamy adapter sieciowy, czyli mm, urządzenie, które zastępuje nam akumulator w, w przypadku, kiedy, kiedy możemy korzystać z zasilania dwieście trzydzieści woltów. I dzięki temu adapterowi tak naprawdę każdą maszynę trzydziestosześciowoltową możemy zamienić na urządzenie sieciowe.
Na urządzenie sieciowe.
Czy jest to klucz, czy jest to pilarka, którą żeśmy wcześniej widzieli.
Przypomnijmy, że to, to się składa z mm, kabla, który ma chyba sześć metrów, tak? Z tego co pamiętam.
Tak, łączna, łączna długość tego zestawu to jest około sześciu metrów.
Mamy zasilacz, dość taki pokaźny, i potem od zasilacza jest około czterech metrów, tak to wygląda, nie?
Tak, chyba tak.
cztery pięć metrów kabla do y, adaptera, czyli ten zasięg urządzenia, no bo tego się nie da ciągnąć za sobą, jest dość spory.
Możemy to dokładnie zmierzyć później.
Y, to, o czym ja bym też powiedział, to to, że to sobie szumi. To ma swój wentylator, swoje chłodzenie, jest to osobne urządzenie, tak jakby sam ten adapter, y, i jego słychać po prostu, więc jak pracujecie w cichym otoczeniu w warsztaciku, yy, będzie Wam to cały dzień szumiało, więc warto jest się zastanowić, czy pracować na akumulatorze, jeżeli tej pracy jest mało, czy przejść na adapter sieciowy. Jeżeli pracujemy na większej budowie albo na zewnątrz gdzieś, yy, nie jest to jakimś problemem. On po prostu lekko szumi, jak, jak mały wentylatorek na przykład w ładowarce.
Dokładnie tak.
No, tak to wygląda z, z, z doświadczenia.
Oba te elementy zresztą mają chłodzenie aktywne, także mają wentylatory wbudowane, które zapobiegają przegrzaniu tych urządzeń.
Mhm.
Mają też system zabezpieczania przed przeciążeniem i zabezpieczający przed właśnie przegrzaniem, kiedy na przykład w lato wysokie temperatury albo podłączymy do nich urządzenie o dużym poborze prądu.
Mhm. No z tego już skorzystałem, bo jak wykuwałem kiedyś, no cały dzień praktycznie kułem i testowałem też ten adapter i baterię, no to wyłączył mi się. Wyłączył mi się w którymś momencie, musiał chwilę popracować, ochłodzić się i można było dalej kontynuować pracę.
No tak to właśnie działa.
To na S D S-ie Maxie, na dużych, bo na mniejszych urządzeniach nigdy mi się nie wyłączyło, nie zauważyłem.
Rozszerzeniem też tego systemu akumulatorowego, nie tylko MultiVolt, ale ogólnie systemu osiemnaście trzydzieści sześć wolt, jest taka multiładowarka, czyli ładowarka, która ładuje cztery akumulatory
Mhm.
jednocześnie. Może ona ładować właśnie jednocześnie te akumulatory, może ładować je po kolei. Ma dodatkowo gniazdo dwieście trzydzieści woltów, dzięki czemu nie tracimy, podłączając się do jakiegoś przedłużacza, nie tracimy gniazda. Ono o, o, o obciążalności osiem amperów. I z drugiej strony dwa porty dwuamperowe, dzięki którym możemy naładować sobie telefon na przykład, czy jakieś inne urządzenie na U S B.
Super, no tą ładowarkę lubię bardzo. W zasadzie tak muszę powiedzieć, że kilka razy używałem tylko tych mniejszych, które były w zestawach. Głównie używam tej dużej ładowarki, ponieważ jest to wygodniejsze. Wrzucam baterię, te, które mi się kończą, no i widzę potem, która się ładuje, która jest naładowana. Światełko zielone, czerwone, wyciągam, biorę, korzystam z tego.
No dodatkowo ona jeszcze sygnalizuje dźwiękiem też, że akumulator został naładowany.
Sygnalizuję dźwiękiem, no.
Tak.
No, ale to jest fajne, bo nie trzeba wymieniać, tylko po prostu te, które się zużywają, wrzucamy i potem zabieram, no nie?
Mhm.
Ładują się po kolei. Ja mam tak ustawione, że ładują się po kolei, nie na raz, tylko po kolei.
Można naraz, można po kolei, wszystko zależy, jak komu jest wygodniej.
Znaczy wiesz, jest to super wygodne w pracy, no bo nie trzeba przyjść zamienić akumulatora w ładowarce, no nie?
No i nie, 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 nie tracimy też gniazda, tak? Bo czasem jest tak, że, że z tymi gniazdkami jest ciężko. E, dodatkowo, jeżeli mamy, nie wiem, dodatkowe urządzenia, na przykład e, jakieś dwunastowoltowe ładowarki, które nie są kompatybilne z systemem MultiVolt, możemy sobie właśnie w to gniazdo podłączyć e, ładowarkę dwunastowoltową i wtedy mamy, ładujemy dowolny akumulator.
Ładować sobie. W tym filmie to wszystko. Dzięki za uwagę. Zapraszam do pozostałych moich filmów. I jak zwykle życzymy Wam miłej pracy.
Do zobaczenia. Cześć.
Trzymajcie się. Hej.